Mróz marca 1943 roku ściskał polską wieś koło Białegostoku, gdzie Wehrmacht przesyłał codziennie dziesiątki pociągów na front wschodni, gdzie wojna z Sowietami pochłaniała więcej materiału, więcej ludzi, więcej wszystkiego, niż Trzecia Rzesza mogła produkować, gdzie każdy wagon z amunicją, każdy czołg na platformie, każdy żołnierz w wagonie był desperacko potrzebny, gdzie opóźnienie o jeden dzień mogło oznaczać przegraną bitwę, stratę frontu, katastrofę wojskową. SS Obergruppenführer Erich von dem Bach-Zelewski był odpowiedzialny za bezpieczeństwo kolei w okupowanej Polsce, siedział w swoim ciepłym biurze w Warszawie i patrzył na mapy pokazujące główne szlaki kolejowe, linie krwi Wehrmachtu, arterie transportujące wszystko, czego niemiecka machina wojenna potrzebowała, żeby przetrwać na wschodzie. Polski ruch oporu był dla niego irytacją, nie zagrożeniem. Partyzanci ukrywający się w lasach z przestarzałą bronią, z ograniczoną amunicją, bez wsparcia powietrznego, bez czołgów, bez artylerii, bez jakiejkolwiek szansy przeciw potędze Wehrmachtu i SS. Bach myślał o polskim ruchu oporu jako o grupie bandytów, terrorystów, desperatów, którzy mogą co najwyżej zabić kilku niemieckich żołnierzy w zasadzce, spalić kilka budynków, stworzyć małe problemy, ale nigdy nie mogą zagrozić niemieckiej kontroli nad Polską, nigdy nie mogą wpłynąć na przebieg wojny. Armia Krajowa była największym ruchem oporu w okupowanej Europie. 350 tysięcy zaprzysiężonych członków w całej Polsce. Struktura równoległa do przedwojennego państwa z własnym rządem podziemnym, sądami, szkolnictwem, wywiadem, armią, z komórkami we wszystkich większych miastach, we wszystkich regionach, z siecią łączności rozciągającą się od Bałtyku po Karpaty, z żołnierzami, którzy czekali na rozkaz powstania, na moment, gdy będzie można walczyć otwarcie, ale do tego momentu musieli działać w ukryciu, sabotować, zbierać informacje, przygotowywać się. Jednym z priorytetowych celów Armii Krajowej była kolej. Wehrmacht zależał od kolei całkowicie, bez ciągłego transportu surowców, amunicji, żołnierzy. Wehrmacht na wschodzie by się załamał w tygodnie. Linie kolejowe były achillesową piętą niemieckiej machiny wojennej, były wszędzie. Niemożliwe do obrony na całej długości, wystarczyło zniszczyć most, wysadzić tory, wykoleić pociąg i cała linia była zablokowana na godziny, czasem dni, a każda godzina opóźnienia oznaczała słabszą pozycję na froncie. Pytanie brzmiało tylko, Jak partyzanci bez ciężkiej broni, bez materiałów wybuchowych w wystarczających ilościach, bez ekspertów inżynieryjnych mogli skutecznie sabotować system kolejowy chroniony przez tysiące niemieckich żołnierzy, przez SS, przez Wehrmacht, przez całą maszynerię terroru III Rzeszy? Odpowiedź była zapisana w tysiącach sabotaży, które SS próbowało ukryć przez dekady, bo przyznanie prawdy byłoby przyznaniem się do porażki. Akcja Wieniec była kryptonimem operacji sabotażu kolejowego koordynowanej przez Armię Krajową od wiosny 1943 do lata 1944, największej akcji sabotażowej w historii II wojny światowej, akcji, o której Wehrmacht długo nie wiedział, bo myślał, że pojedyncze incydenty są niezależne, przypadkowe, nie część większego planu, niekoordynowane przez centralny wywiad, niewykonywane przez profesjonalną organizację. Komendant główny Armii Krajowej, generał Stefan Rowecki, wydał rozkaz w lutym 1943. Priorytetowym celem jest paraliżowanie niemieckich transportów kolejowych na wschód. Każda tona amunicji, która nie dotrze na front, każdy czołg zniszczony przed walką, każdy żołnierz, który nie dojedzie do jednostki, to nasz wkład w osłabianie Wehrmachtu. Koncentrujemy się na kolei, bo tam możemy zadać największe straty przy najmniejszym ryzyku. Rowecki rozumiał matematykę wojny. Rozumiał, że Armia Krajowa nie może pokonać Wehrmachtu w otwartej walce. Nie teraz, nie jeszcze, ale może osłabiać go systematycznie, metodycznie, dzień po dniu, noc po nocy, sabotaż po sabotażu, aż Wehrmacht będzie zbyt słaby, żeby utrzymać okupację, aż nadejdzie moment odpowiedni na powstanie. Ale do tego momentu sabotaż. I kolej była idealnym celem. Porucznik Stanisław Weber, przed wojną inżynier kolejowy, znał każdy szlak w centralnej Polsce, każdy most, każdy tunel, każdą stację, każde miejsce wrażliwe, gdzie sabotaż mógłby spowodować maksymalne opóźnienie przy minimalnym użyciu materiałów wybuchowych, które były na wagę złota w okupowanej Polsce, gdzie każdy kilogram dynamitu musiał być przemycony z zachodu albo ukradziony z niemieckich magazynów, ryzykując życie dziesiątek ludzi. Weber został wyznaczony przez Armię Krajową do koordynowania sabotażu kolejowego w dystrykcie warszawskim Otrzymał rozkaz maksymalizować zakłócenia, minimalizować straty własne, priorytet to mosty, zwrotnice, parowozy, wszystko, czego naprawa wymaga czasu i specjalistycznego sprzętu. Weber rozpoczął od analizy. Przeanalizował każdy główny szlak transportowy przez region, zidentyfikował punkty krytyczne, miejsca, gdzie jeden sabotaż mógłby zablokować ruch na całej linii, miejsca, gdzie Wehrmacht nie miał alternatywnych tras, gdzie musiał naprawić zniszczenia albo zaakceptować całkowite przerwanie transportu. Znalazł 12 takich punktów, 12 mostów, których zniszczenie sparaliżowałoby kolej na tygodnie. Ale zniszczenie mostu wymaga dużej ilości materiałów wybuchowych, wymaga czasu na podłożenie ładunków, wymaga zespołu ludzi, którzy muszą pracować w nocy, ryzykując wykrycie przez niemieckie patrole, które chodziły wzdłuż torów każdej nocy, szukając właśnie sabotażystów, szukając bomb, szukając jakichkolwiek oznak działalności partyzanckiej. Weber wiedział, że nie może niszczyć wszystkich mostów jednocześnie. Nie miał wystarczających materiałów, nie miał wystarczających ludzi. Musiał wybierać cele strategicznie. Musiał kalkulować, co da największy efekt przy najmniejszym ryzyku. Wybrał most koło Rembertowa, most na głównej linii łączącej Warszawę z frontem wschodnim, most, przez który przechodziło 10 pociągów dziennie, każdy wypełniony materiałem wojennym, most, którego zniszczenie wymusiłoby objazd przez Grodno, dodatkowe 300 kilometrów, dodatkowe 2 dni transportu, dodatkowe zużycie paliwa, dodatkowe komplikacje logistyczne. Most był chroniony przez wartowników, Wehrmacht umieścił posterunek przy każdym moście ważnym strategicznie, dwóch żołnierzy na zmianę patrolujących most co godzinę, sprawdzających pod mostem, czy ktoś nie podłożył ładunków. Weber potrzebował zlikwidować wartowników bez alarmu, bez strzałów, bez niczego, co mogłoby ostrzec inne niemieckie jednostki w pobliżu. Jego zespół składał się z 8 ludzi. Wszyscy członkowie Armii Krajowej, wszyscy z doświadczeniem w sabotażu, wszyscy gotowi zginąć, jeśli coś pójdzie nie tak. Wszyscy rozumiejący, że schwytanie przez Wehrmacht oznacza torturę, a potem egzekucję i prawdopodobnie represje wobec ich rodzin, sąsiadów, całej wioski. 20 marca 1943 o 3 nad ranem zespół Webera zbliżył się do mostu. Dwóch żołnierzy było na wartowni, pijanych. Weber słyszał ich śmiejących się, słyszał butelki stukające. Wehrmacht żołnierze na tylnych liniach często pili, żeby zabić nudę, żeby zapomnieć o zimnie, żeby przetrwać kolejną noc w kraju, który nienawidził ich każdego dnia, każdej godziny.
Weber wysłał dwóch swoich ludzi. Obaj byli wyszkoleni w cichym zabijaniu, obaj zbliżyli się do wartowni niewidoczni w ciemności. Obaj weszli jednocześnie. Jeden zakrył usta pierwszemu żołnierzowi, drugi zadźgał go nożem w serce. Drugi żołnierz próbował krzyczeć, ale nóż wszedł w jego gardło, zanim wydał dźwięk. Obaj Niemcy umarli w ciągu 10 sekund, cicho, bez alarmu. Weber i reszta zespołu przeszli pod mostem. Mieli 20 kilogramów dynamitu, wystarczająco, żeby zniszczyć główne podpory, wystarczająco, żeby most się zawalił, gdy następny ciężki pociąg będzie przejeżdżał, ale niewystarczająco, żeby most zawalił się natychmiast, bo to mogłoby ostrzec Wehrmacht, że sabotaż był zamierzony, że był to atak partyzancki. Weber chciał, żeby most wyglądał na zniszczony przez przypadek, przez defekt strukturalny, przez cokolwiek oprócz sabotażu, żeby Wehrmacht nie intensyfikował ochrony, żeby kolejne akcje były możliwe. Umieścili ładunki precyzyjnie na podporach, użyli zapalników czasowych ustawionych na 12 godzin. 12 godzin dawało zespołowi czas na ucieczkę, czas na powrót do normalnego życia, czas na stworzenie alibi, gdyby Wehrmacht zaczął przesłuchania. 12 godzin później, o 3 po południu, gdy pociąg z czołgami przejeżdżał przez most, ładunki wybuchły, podpory zostały zniszczone, most się zawalił pod ciężarem pociągu, 40 wagonów wpadło do rzeki, 20 czołgów zniszczonych, 150 żołnierzy zabitych albo rannych, główna linia transportowa zablokowana całkowicie. Wehrmacht był w szoku. Jak most mógł się zawalić? Mosty były sprawdzane regularnie, były solidnie zbudowane, nie powinny się zawalać spontanicznie. Niemieccy inżynierowie zbadali wrak, znaleźli ślady materiałów wybuchowych, zrozumieli sabotaż. Ale kto? Jak? Wartownicy byli martwi, obaj z ranami nożowymi, obaj zabici cicho, profesjonalnie. To nie była robota bandytów, to była robota wyszkolonych żołnierzy, to była robota organizacji militarnej. Bach dostał raport i zaczął rozumieć. Polski ruch oporu był bardziej zorganizowany niż myślał, bardziej profesjonalny, bardziej niebezpieczny. Wydał rozkaz podwoić ochronę wszystkich mostów, patrole co pół godziny zamiast co godzinę, psy tropiące do wykrywania sabotażystów, kary zbiorowe dla każdej wioski w promieniu 10 kilometrów od sabotażu, rozstrzelanie 10 zakładników za każdy zniszczony most. Ale represje nie zatrzymały sabotażu, bo każdy rozstrzelany zakładnik tworzył dziesiątki nowych wrogów Niemiec. Każda Rodzina straciła kogoś. Każda wieś pamiętała, każda osoba miała powód do nienawidzenia Wehrmachtu, do pomagania Armii Krajowej, do ukrywania sabotażystów, do dostarczania informacji, do robienia wszystkiego, żeby zaszkodzić okupantowi. Weber kontynuował. Następny most w kwietniu, następny w maju. Do końca 1943 roku jego zespół zniszczył 8 mostów, każdy blokujący główną linię transportową na tygodnie, każdy wymagający niemożliwego do zdobycia szybko sprzętu naprawczego, każdy wymuszający objazdy, które dodawały dni do transportu, które przeciążały alternatywne linie, które tworzyły wąskie gardła logistyczne w całym systemie. Ale mosty były tylko częścią akcji Wieniec. Armia Krajowa atakowała też pociągi bezpośrednio. Wykolejenia były prostsze niż niszczenie mostów, wymagały mniej materiałów, mniej ludzi, mniej czasu. Można było wykoleić pociąg w 10 minut, jeśli wiedziało się, co robić, jeśli miało się odpowiednie narzędzia, jeśli timing był właściwy. Szeregowy Jan Piwnik, pseudonim Ponury, był specjalistą od wykolejania pociągów. Dowodził oddziałem partyzanckim w Górach Świętokrzyskich, 20 ludzi, wszyscy z doświadczeniem bojowym, wszyscy gotowi do walki, wszyscy czekający na okazję do zadania Wehrmachtowi strat. Piwnik analizował harmonogramy pociągów. Wehrmacht próbował ukrywać harmonogramy, ale zawsze ktoś wiedział, zawsze jakiś polski pracownik kolei, zmuszony do pracy dla Niemców, przekazywał informacje do Armii Krajowej. Zawsze Armia Krajowa wiedziała, który pociąg przewozi co, który jest najcenniejszym celem, który wart jest ryzykowania życia. Czerwiec 43 przyniósł informację. Pociąg z amunicją dla frontu wschodniego, 20 wagonów wypełnionych pociskami artyleryjskimi, granatami, nabojami, wszystkim, czego Wehrmacht potrzebował desperacko pod Kurskiem, gdzie toczyła się największa bitwa pancerna w historii, gdzie każdy pocisk liczył się, gdzie opóźnienie w dostawach mogło oznaczać przegraną. Piwnik dostał rozkaz wykoleić ten pociąg, zniszczyć amunicję za wszelką cenę. Pociąg miał przejechać przez las koło Końskich, przez miejsce idealne do zasadzki, gdzie drzewa podchodziły blisko torów, gdzie partyzanci mogli ukryć się 30 metrów od torów, gdzie mogli działać szybko i zniknąć, zanim Wehrmacht się zmobilizuje. Piwnik przygotował ładunek na torach, mały, tylko kilka kilogramów, wystarczający, żeby zniszczyć szyny, wystarczający, żeby pociąg jadący 60 kilometrów na godzinę wykoleił się, wystarczający, żeby spowodować katastrofę. Ale był problem.
Wehrmacht chronił pociągi wartownikami na każdym wagonie. Wartownikami, którzy strzelali do wszystkiego podejrzanego, którzy mieli karabiny maszynowe, którzy mogli zabić cały oddział partyzancki, jeśli partyzanci zostaliby zauważeni. Piwnik musiał zniszczyć pociąg i przeżyć, bo martwy partyzant nie może sabotować kolejnego pociągu. Przeżycie było priorytetem równie ważnym jak sukces misji. Plan był prosty. Podłożyć ładunek na torach, odpalić go zdalnie, gdy pociąg będzie przejeżdżał, poczekać, aż pociąg wykolei się, zaatakować z lasu, jeśli wartownicy przeżyją, zniszczyć amunicję albo przynajmniej część, uciekać, zanim Wehrmacht przyśle posiłki. 21 czerwca o 20:30 pociąg wszedł w las. Piwnik odpalił ładunek. Eksplozja rozerwała szyny. Parowóz wykoleił się, wbił w ziemię, przewrócił się na bok. Pierwsze 5 wagonów poszło za nim. Efekt domina. Każdy wagon uderzał w poprzedni. Metal zgniata się, drewno pęka, amunicja zaczęła wybuchać spontanicznie od uderzenia. Wehrmacht, wartownicy próbowali uciekać, skakali z wagonów, niektórzy ginęli w eksplozjach, niektórzy próbowali organizować obronę, ale partyzanci otworzyli ogień z lasu, strzelali do wartowników, strzelali do wagonów, starali się wywołać więcej eksplozji. Walka trwała 20 minut. Wehrmacht, wartownicy byli przeważeni, byli w szoku po wykolejeniu, byli dezorientowani. Partyzanci mieli przewagę inicjatywy, przewagę pozycji, przewagę zaskoczenia. Do końca walki wszyscy niemieccy wartownicy byli martwi albo ranni. Partyzanci stracili dwóch ludzi, obaj zabici w wymianie ognia, obaj pochowani później w tajemnicy w lesie. Piwnik patrzył na płonący pociąg i liczył wagony. 20 wagonów z amunicją. Wszystkie zniszczone. Tysiące pocisków, które nigdy nie dotrą na front. Tysiące pocisków, które Wehrmacht będzie musiał zastąpić, produkując nowe, transportując nowe, tracąc czas i zasoby, które nie miał. Wehrmacht dowiedział się o zniszczonym pociągu nazajutrz. Bach dostał raport i był wściekły. Jak partyzanci mogli zniszczyć cały pociąg z amunicją? Jak mogli przeżyć walkę z wartownikami? Jak mogli zniknąć bez śladu? Wydał rozkaz intensyfikować patrole w lasach, palić wsie podejrzane o pomoc partyzantom, rozstrzeliwać każdego złapanego z bronią, używać terroru do złamania polskiego oporu.
Ale terror nie działał, bo im więcej Wehrmacht zabijał, tym więcej ludzi dołączało do Armii Krajowej. Im bardziej Wehrmacht był brutalny, tym bardziej Polacy byli zdeterminowani. Im więcej Wehrmacht niszczył, tym więcej Polacy odbudowywali. Akcja Wieniec osiągnęła szczyt w 1944 roku. Armia Krajowa koordynowała sabotaż na masową skalę. Tysiące akcji w ciągu kilku miesięcy. Wykolejenia, zniszczenia mostów, niszczenia parowozów, niszczenia zwrotnic, wszystkiego, co mogło zakłócić niemiecki transport. Wehrmacht liczył straty. Od stycznia do czerwca 1944 Armia Krajowa zniszczyła 684 pociągi. 684. Liczba tak ogromna, że Berlin początkowo nie wierzył raportom. Myślał, że komendanci terenowi przesadzają, żeby usprawiedliwić swoje niepowodzenia. Ale liczby były prawdziwe. Zweryfikowane przez niezależne źródła, potwierdzone przez raporty z frontu wschodniego, gdzie jednostki skarżyły się na brak amunicji, brak paliwa, brak żywności, wszystko opóźnione, wszystko brakujące. Wszystko dlatego, że pociągi nie docierały. I Wehrmacht zaczął rozumieć. Rozumieć, że polski ruch oporu nie jest irytacją, jest zagrożeniem strategicznym, jest czynnikiem wpływającym na przebieg wojny na wschodzie, jest powodem, dla którego Wehrmacht traci. Bach napisał raport do Himmlera. Raport był szczery, brutalno szczery. Polski ruch oporu jest najbardziej zorganizowany i najskuteczniejszy w okupowanej Europie. Ich sabotaż kolejowy powoduje straty równoważne stratom z dużej bitwy. Nasze represje są nieskuteczne. Każdy rozstrzelony Polak tworzy 10 nowych wrogów. Potrzebujemy innych metod albo musimy zaakceptować, że nie możemy całkowicie kontrolować Polski. Himmler odpowiedział krótko. Znajdź innych metody. Porażka nie jest opcją, ale Bach nie znalazł innych metod, bo nie było innych metod. Nie można okupować kraju przeciw woli całego narodu. Nie można terrorem stworzyć posłuszeństwa, gdy każdy akt terroru tworzy więcej oporu. Nie można wygrać wojny przeciw ludności cywilnej, która wybrała walkę. Wehrmacht próbował używać kolaborantów, Polaków, którzy pracowali dla Niemców, którzy zdradali swoich rodaków za pieniądze albo bezpieczeństwo. Ale kolaboranci byli łapani przez Armię Krajową, byli sądzeni przez podziemne sądy, byli egzekwowani jako zdrajcy. Wehrmacht próbował infiltrować Armię Krajową, wysyłając agentów udających Polaków. Ale agenci byli identyfikowani. Kontrwywiad Armii Krajowej był doskonały. Każdy nowy rekrut był sprawdzany, weryfikowany.
Testowany, zanim dostał dostęp do jakichkolwiek poważnych informacji. Wehrmacht próbował wszystkiego i wszystko zawodziło, bo Armia Krajowa była czymś więcej niż organizacją wojskową. Była narodem w broni, była całym społeczeństwem zaangażowanym w opór. I nie można pokonać całego społeczeństwa, nie bez ludobójstwa totalnego, nie bez wymordowania każdego mężczyzny, kobiety i dziecka. A nawet Wehrmacht miał granice tego, co był gotów zrobić, przynajmniej w Europie, przynajmniej wobec białych ludzi. Do końca okupacji Armia Krajowa sabotowała kolej systematycznie. Tysiące akcji, tysiące zniszczonych pociągów, dziesiątki tysięcy ton materiału wojennego utracone, setki tysięcy godzin opóźnień, niepoliczalne komplikacje logistyczne. Wehrmacht nigdy nie przyznał publicznie, jak bardzo polski sabotaż wpływał na ich zdolności bojowe. Nigdy nie przyznał, że Armia Krajowa była głównym powodem problemów logistycznych na froncie wschodnim. Nigdy nie przyznał, że zlekceważyli polskiego ruchu oporu i zapłacili za to najwyższą cenę. Ale wewnętrzne dokumenty mówią prawdę. Raporty z 44 i 45 roku wspominają ciągle o polskim problemie, o partyzanckim zagrożeniu, o niemożności zabezpieczenia linii komunikacyjnych. Wehrmacht wiedział, po prostu nie chciał przyznać publicznie, bo przyznanie oznaczałoby przyznanie się do porażki. Przyznanie, że naród, który Wehrmacht pokonał w 18 dni we wrześniu 39, wygrywał przez 5 lat okupacji. Wygrywał nie w otwartych bitwach, ale w wojnie na wyczerpanie, w wojnie sabotażu, w wojnie, gdzie determinacja była ważniejsza niż czołgi. Mróz opadł z Polski w kwietniu 45. Wehrmacht się wycofywał. Armia Czerwona wkraczała, wojna się kończyła, Weber przeżył, Piwnik zginął w 44, zabity przez Wehrmacht w walce. Większość sabotażystów nie dożyła końca wojny, ale ich praca przetrwała. Przetrwała w każdym pociągu, który nie dotarł, w każdej tonie amunicji, która nie została użyta. W każdym dniu opóźnienia, który osłabił Wehrmacht. SS zlekceważyło Armię Krajową. Myśleli, że to banda bandytów. Myśleli, że represje wystarczą. Myśleli, że terror złamie polski opór. Mylili się we wszystkim i zapłacili cenę, której nigdy nie policzyli publicznie, ale która była realna, bardzo realna. Armia Krajowa pokazała, że naród może walczyć nawet pod okupacją, że sabotaż może wpływać na wojnę równie skutecznie jak bitwy, że determinacja może Pokonać terror. Wehrmacht się tego nauczył, za późno, ale się nauczył. Pytanie, które pozostało, brzmiało prosto. Ile wojen jest wygrywanych nie na froncie, ale w tyłach wroga? Która akcja sabotażowa zmieniła wszystko? Jeśli ta historia pokazała ci, że opór ma moc nawet pod okupacją, polub i subskrybuj. Następna historia może być bliżej, niż myślisz.